Siemanko ziomeczki, ja jestem Rumcajs. To jest znowu taki mały vlog. Ja naprawdę, ja już to mówiłem parę razy. Mówiłem tu, tam, tam i tu właśnie teraz do was do kamery. Chodzi właśnie w tym o to, że już się zbliża dwudziesty pierwszy maj. Będzie chodziło w tym o to właśnie, że ja jadę do tych Niemiec i przez dłuższy czas nie będzie żadnego nagrania. Dlatego ja nagrałem tyle tych odcinków, no chyba trzy odcinki na razie nagrałem. Chyba jeszcze jutro mam czas, żeby nagrać też jakieś trzy, ja wam to spróbuję wszystko pododawać i takie zaległe i teraz no to już jest sprawa. Ale sprawa jest taka, że no nagrałem właśnie te filmy i to jest pierwsza sprawa, którą właśnie dodam. Zresztą seria z dupy, pewnie coś tam robię. Druga sprawa jest taka, no, że nie będzie mnie właśnie sześć dni. Na pewno spodziewać się przez tydzień, może nawet więcej nie będzie tych odcinków. I chciałem też yy, ogłosić, że mogę zrobić odcinek z fanartów. Wątpię, że go zrobię, ponieważ mam jeszcze mało subskrypcji, chociaż bardzo się cieszę, bo jest dla mnie ogromna liczba. Chciałbym wam jeszcze, jeszcze was poinformować, że jak przyjadę z tych Niemców, Niemców, Niemiec, no, mniejsza z tym, to coś tam kupię i zrobię z tego konkurs i to rozdaję po prostu. Kupię tam może trzy rzeczy i po prostu to komuś rozdam. Chociaż nie obiecuję, że to będzie jakiś kurczę taka, nie wiem, taki, nie wiem, telefon tu na przykład, telefon. Wziąłem za niedługo wakacje i wakacje to już tych materiałów ja nie mogę. Naprawdę będzie dużo, jeszcze będzie dużo z innymi youtuberami, którzy są na moim poziomie, z rówieśnikami, czyli na przykład takim, takim mister Polakiem, HeloMatiPl, z różnymi, na przykład z Manixem. W ogóle wbijajcie też na mojego fanpage'a, bo mało co widzę, jest tylko chyba, no nie wiem, dwanaście lajków. Chciałbym, żeby była ogromna liczba tych lajków. No i co, jeśli chcecie, to ja też tam, nie wiem, jeśli, bo to jest mało czasu, a ja też dużo lajków nie dobiję. Jak dobijecie pięć lajków przez dziś, nie no, dziś nie mogę powiedzieć, bo już jest bardzo późno i wątpię, że to zmontuję czy coś. Jutro i jeszcze, bo ja mam dopiero zbiórkę o dwudziestej trzeciej, to jak dacie radę wbić pięć lajków, to zrobię jakieś tam odcinki na partię, czyli jeden z trzech i dwa z trzech i trzy z trzech, czyli takie trzy odcinki z właśnie z mojej podróży, bo będziemy zwiedzać Berlin, będziemy na turnieju w Hanerowie, czy jak, jakoś tak, ja nie umiem tego nigdy powiedzieć.
<laughs> No.
Szkoda mi jest tego, że właśnie nie będę nagrywać. Ale ja myślę, że wy się nie przejmiecie, bo i tak długo, długo też nie nagrywałem. Zaraz w, w szadze, tak, w szadze, kurczę, co, co się ze mną dzieje? Wsadzę jakieś tam odcinki. No ja myślę, że już jest czwarta minuta, no. <clears throat> No i co? To tyle z tego poradnika, więc dobijajcie tych pięć lajków, bo ja mam też chęć nagrywać, kurczę, z tego Berlina konkurs. Jeśli chcecie, to ja tam potem, nie wiem, udostępniajcie to, lajkujcie, komentujcie, pi, no, wpiszcie tam na dole te komentarze, wbijajcie lajków jak najwięcej. Ja już się nie będę powtarzać, bo ja się powtarzam. No. Dobra, to ja z mojej strony to jest tylko tyle. Jeśli się wam podobało, to subujcie, lajkujcie, komentujcie. Ja się z wami żegnam, cześć i na razie. Piąteczka, ziomeczki. Puu!